Om nom nom. Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Kurwa, obżartuchy. No co jest z tym? A, jebany widelec pizdu. Pyszne ziemniaczki. Wow!
Weź się kurwa jedzeniem nie baw, kurwa.
Nie, skurwił ci ziemniak. Aha, kurwa, dobre.
Ja ci kurwa dam przeklinać.
O, pizduś, tak nie wolno. No co ty kurwa wiesz? A, zrobię głęboki karton. A, dobra rybka, no spierdalam.
Wracaj tu kurwa gówniarzu, bo na dwór nie pójdziesz, musisz wpierdolić ten szpinak. Żryj kurwa.
Kurwa.
Żryj.
Ale ja nie chcę.
Leci tu polew.
A! Dobra. Ale odlot. Idę się wyżygać.
Kurwa, ale wyjechałem z jeba.
Kurwa. Co za gówno. Ja pierdolę, stara nie umie gotować. Wypierdalaj mi z tym zielonym kurestwem, papa. Ja pierdolę. Ale jestem zajebisty. Idę na dwór.
Dobra, spierdalaj.
La, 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 la. Pod stołem się wpierdolę. Uhuhuhuhuhu.
Ty tak dupę wypinasz.
Zapchaj mnie w dupsko. Ale tu ciemno, jak w sarkofagu babci. No, klocki. Nic ciekawego. Co by tu wziąć? O, żaglówka! O, samolot! O, piłka! Pompka do fiuta i piłka! Ahaha, stary, napompuj mi piłkę!
Dobra, już idę ci to napompować ty.
No napompuj mi to, skurwysynu!
Ja ci kurwa dam skurwysynu. Jak ty się wyrażasz?
O, stara, daj loda! Bo ja, no co jest, dawaj! No, czemu nie dasz?
Chodź tu cwelu. Patrz kurwa, napompowana już prawie.
Pompujesz to jak twój stary, kurwa!
No i chuj.
Dawaj tą balę, idę na dwór! Uhuhu, ale pizga! Zostawię piłkę, wracam do domu. La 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 la.
<laughs> Patrz kurwa, piłka. Dajesz kurwa, pogramy się.
No dobra, wysrałem smarki.
Patrz kurwa, jaki jestem zajebisty kurwa. O, idzie ten cwel.
Ło, ktoś mi zapierdolił piłkę! Kurwa, naślę na nich normalnie ZOMO i policję! Skurwysyny!
Ja ci kurwa dam kurwa. <laughs> Uciekamy.
Kurwa! No, ktoś sobie ze mną pogrywa! Ja tutaj wyniucham ich z gnoju.
Ale kurwa tępe piłki.
Ja wiedziałem, że to wy znowu! Pierdolone kutasy, ja wam dam, zaraz was złapię!
Patrz, kurwa, jestem Cristiano Ronaldo. A ty, kurwa, Krystyna Ronaldo.
<laughs> Ale z gazowni. <laughs> Piłka.
Patrz, kurwa, co ja umiem.
Ale triki.
Triki z Afryki, kurwa.
No weź mi oddaj tą piłkę, bo ci zajebie.
Spierdalaj.
Zawołam starego zaraz i ci kurwa. Ała.
<laughs> Piłka. Jeb, jeb.
No weź mi oddaj tą piłkę, kurwa, kup sobie swoją, cwelu. Ała, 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 ała.
Spierdalaj, bo ci zajebie.
Kurwa, bije pingwina, jebany.
Nie dostaniesz tej piłki, kurwa.
No, ała.
<laughs> Ale się wyjebał. I rozpierdolił se piłkę.
<laughs> O Jezu, to jest za łamaga pierdolona.
Ty chuju. Co żeś, kurwa, zrobił?
Weź mu zajeb, kurwa. Masz jakiś problem?
Kutasy, ała, co mnie kurwa rzucacie? Ała, mój odbyt, muszę spierdalać.
A masz w dupę.
Ja pierdolę. Szybko do bunkra. Stary, weź te kutasy mi obrzucały śniegiem, zrobiły gówno z piłki.
<laughs> Haha, ciota.
Mamo! <laughs>
Co za ciota syna.
No weź, no zobacz, jak mi zajebali. No, mamusia przylepi plaster.
Kurwa, ja też przylepię plaster. Zaraz to kurwa.
No mama, weź no coś daj, bo mi łeb napierdala. Oj, schyl się, pizduś. No, masz tutaj taki krzyż.